Cześć kochani, tu Monika Laskowska, czyli Wielki Kufer. Witam Was bardzo serdecznie w nowym programie, w nowej serii programów. Słuchajcie, kosmetyka naturalna dla zielonych. Jak to brzmi? Moim zdaniem bardzo fajnie, a będą to programy o tym, jak zacząć stosować naturalne kosmetyki, jak zacząć robić swoje własne kosmetyki. Czy kosmetyki naturalne, które spotykamy w sklepach zielarskich, w sklepach ze zdrową żywnością albo nawet w stacjonarnych drogeriach, czy te kosmetyki rzeczywiście są naturalne? Bo to, że jest napisane na opakowaniu bliskie naturze albo czerpiemy z natury, nie zawsze znaczy, że ten kosmetyk jest naturalny. Chciałabym też, aby w tej serii programów były takie odcinki, które wytłumaczą Wam, które oleje powinna stosować sucha skóra, a które oleje przeznaczone są do cery tłustej, co to są hydrolaty, jak odróżnić dobrej jakości składniki do produkcji kosmetyków, czego się trzymać, na co uważać. Myślę też, że ten program, ta seria filmów będzie się rozwijać w miarę potrzeb, bo być może okaże się, że macie jakieś do mnie pytania, macie jakieś pomysły, albo ja wpadnę na jakiś kolejny pomysł i po prostu będziemy to rozwijać. Na razie przygotowałam dla Was 6 odcinków o tym właśnie, jak zacząć stosować naturalną pielęgnację i bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam do tego, żeby oglądać te filmy, żeby zadawać mi pytania, żebyśmy razem mogły tworzyć tą serię Kosmetykę naturalną dla zielonych, abyśmy razem mogły przekazywać sobie wartościową wiedzę, a ja ze swojej strony postaram się naprawdę bardzo, bardzo dokładnie wszystko dla Was przygotowywać, wszystko Wam tłumaczyć, żebyście już w drogeriach czy w sklepach zielarskich nie miały zagwozdki, który składnik powinien być w kremie naturalnym czy w mleczku, czy mając suchą skórę mogę stosować te kosmetyki, czy nie mogę. Ja Wam wszystko to wytłumaczę, także z programem Kosmetyka naturalna dla zielonych na pewno nie będziecie już zielone, jeżeli chodzi o dobór naturalnej pielęgnacji. Do zobaczenia, do usłyszenia. Oglądajcie. Pa, hej!